Tydzień minął, jest już druga niedziela Wielkiego Postu, a właśnie dzisiaj mamy słynną Ewangelię dotyczącą przemienienia na górze Tabor, którą bardzo serdecznie pragniemy z wami rozważyć, ale nie całą, bo to byłoby po prostu wtedy wykład, tylko jeden drobny szczegół.
I kochani, zobaczcie, że jak tydzień temu skupiliśmy się może bardziej na, na tym poście Jezus na pustyni, tak dzisiaj może skupmy się na jakby tym drugim wymiarze, tym drugim dobrym uczynku Wielkiego Postu, jakim jest modlitwa. Początek Ewangelii pokazuje nam pewną głęboką prawdę, którą, którą często pomijamy. Gdy Jezus się modlił, wygląd Jego się odmienił. Modlitwa, kochani, każdego z nas, właśnie modlitwa ma prowadzić nas do przemiany.
Modlitwa nas transformuje, czyni nas bardziej Chrystusowymi. Poprzez modlitwę Chrystus stał się, rozmawiał z Ojcem, otworzyło się wtedy niebo, Duch Święty zstąpił w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Modlitwa otwiera niebo, nie tylko w przypadku Chrystusa, ale zawsze.
I zobaczcie, że nieraz tak my tak szukamy możliwości, gdzie się mogę zmienić, co mi będzie zmieniało. Najbardziej, drogi bracie i siostro, zmienisz się poprzez twoją intymną więź z Panem Bogiem. Na ile zaangażujesz się w modlitwę, na ile będziesz przeżywał głęboko swoją modlitwę, na tyle będziesz się zmieniał i potem tą zmianę będziesz pokazywał swoimi uczynkami, swoimi słowami.
Nie jest sztuką też za mało lub za dużo się modlić. Trzeba się modlić optymalnie. Czy możesz modlić się lepiej, intensywniej, głębiej? Kiedy zatapiasz się w modlitwę, to stoisz przed samym Bogiem, kiedy jesteś na mszy świętej, spowiadasz się na drodze krzyżowej. Czy oddalasz od siebie myśli złe, rozproszenia? Chodzi o to, żeby ten czas, którym poświęcamy na modlitwę, jeszcze bardziej, mocniej, głębiej wykorzystać, by zbliżyć się do Boga. A wtedy następuje transformacja. Bardziej jesteśmy ludźmi, gdy się modlimy. Gdy jesteśmy bliżej Boga, stajemy się bardziej sobą.
Ewangelia pokazuje jeszcze jeden bardzo ważny szczegół. Gdy Jezus się modlił, obłok zacienił Jego oraz Eliasza, Mojżesza. Zobaczcie, kochani, że yy, głęboka modlitwa sprawia, że niejako przenosisz się w inny wymiar. Dlatego szukaj takiej modlitwy, żeby z jednej strony uciec, w cudzysłowie, od całego zgiełku świata, ale z drugiej strony być w bardzo bliskiej relacji z Panem Jezusem. I to jest taki prawdziwy wymiar modlitwy.
Jest jeszcze druga strona takiej głębokiej modlitwy.
W trakcie modlitwy, i to głębokie, jesteśmy jakby we mgle. To nie jest często sytuacja zbyt komfortowa, być we mgle. To jest nowa sytuacja, w ogóle nowa przestrzeń. Często rodzi się wtedy pokusa, żeby uciec, zrezygnować, ale właśnie wtedy trzeba na modlitwie wytrwać, a będziesz, doświadczysz właśnie tej bliskości z Bogiem. Gdybyś był nawet jakby we mgle, jakby ocieniony, przetrwaj ten kryzys, ten moment, tę chwilę, a wtedy otworzy się niebo.
Szukaj modlitwy w Wielkim Poście, nie tylko tej tradycyjnej, Droga Krzyżowa, Gorzkie Żale, ale cały czas szukaj Twojej osobistej, e, intymnej modlitwy z Panem Bogiem.
Z wezwaniem do modlitwy Was, drodzy telewidzowie, zostawiamy. Do zobaczenia.
Szczęść Boże.
And our gold is not enough.